Hej, witajcie w drugim odcinku na moim kanale z serii 100 dzieci Challenge. Ogólnie mamy niedzielę o 10 rano. Nasza Sofia jest pogodna i siedzi na kanapie, bo stwierdziłam, że tutaj będzie ładnie wyglądała niż przy tym beznadziejnym świetle na dole. A więc tak, ja zawsze najpierw rozgrywkę jak zaczynam, to zaczynam od gotowania, więc inaczej nie będzie. Sobie tam tutaj mogła ugotować tosty z serem, jak zazwyczaj. I ogólnie wydaje mi się, że najsensowniejszym pomysłem będzie, żebym po prostu poszła z nią gdzieś do parku i żebym poznała jakieś nowe osoby i tak dalej. Pewnie jeszcze zaraz komitet powitalny do mnie przyjdzie. O, mówiłam, że będzie komitet powitalny. A ten?
Bumkaro?
Skąd on ma takie ubranie?
Bumkaro.
A, bo chyba jest, że na ciepłą pogodę, dobra.
Hey.
Idź ich wszystkich przywitaj. Powitaj nowego sąsiada.
Gibbs. Kalang.
Przyjazne powitanie. A to kto to?
Eh?
Kim ty jesteś? Ja cię tu nie znam.
Ebizark?
Grzegorz Nowak.
Amiva.
Yeah.
Nie kojarzę go.
Gibbs.
Zrób na sobie dobre wrażenie jako nowa mieszkanka tejże okolicy.
So. So.
Czy mi się już przywitałaś? Może byśmy tego Travisa poderwali?
Bama Busa.
Nie wiem.
<laughs>
Pamiętam, że zawsze jak grałam... Obrzydliwy, czemu ja wziąłam obrzydliwy dowcip?
Ah, Ishime.
Jak zawsze grałam na początku, to zawsze Travis był pierwszym
Bayam. <laughs> Dabaste.
Forney Fatoza Fab.
chłopakiem i <laughs> naprawdę nie brałam nikogo innego.
<laughs> Fluma, Fluma.
Gibbs.
Swani Jump. Wabana. Adisa. Zaf. Yasamba Pony.
What?
Yabi Bizarre. Abra Broop, Abra Broop.
Wezmę cię. No dobra, bo się z tym nawet nie przywitałam.
Apliva. Narfa Yesu.
Dobra, never mind.
Wadizor.
Przeszkadzają mi te ściany.
Yeah, Norfa. <laughs>
Gibbsy.
Może byście tak w ogóle weszli do środka, a nie <laughs> tak stoicie tutaj na tym tarasie małym. Dobra, zaproś do środka, wezmę wszystkich.
Boy. Flaman Nishkaba.
Zaproś sąsiadów.
Oh. Oh.
Ale ile ludzi w ogóle się zeszło. Ja zawsze pamiętam, jak grałam w Simsy, to ogólnie było, nie wiem, maks 3 osoby z tego komitetu powitalnego czy coś, a tu pół miejscowości normalnie <laughs> przyszło.
Samba Pony. Yabi Bizarre. Biz Amiva. Limabor?
Lemfian
Aha, już wracam. Dobra, spoko. Chcecie, to idźcie do domu.
Turful Turfana.
Ale niech Travis zostanie.
Kirasha Yabasane.
Ah.
Zambas Naya
Uh-huh.
Tutaj z nimi już nie gadaj, tylko...
Yabasane.
Aha, no już nie może zaprosić sąsiadów.
Dukinik Safoib Lampima.
Dobra, to wy możecie iść. A my zaczniemy gadać tutaj z Travisem.
Susu.
Ah. Kobane.
Nawet nie musiałam iść do tego parku, żeby znaleźć jakiegoś chłopa dla niej.
Ooh, Chipepta. Uh-huh. Oh, Gaba Mooney Hish.
Hana Kletz.
Przechwalaj się rodziną.
Turnoi.
Kobieto, to jeszcze nie masz tej rodziny, żeby się nią przechwalać.
Nah.
Możesz zapytać, czy jest...
Teba Snurza.
Nie, nie będziemy jeszcze wręczać.
Pablo Yami.
Zapytać, czy jest w związku.
Yibla.
Wiem, że nie jest, ale zawsze warto zapytać.
Yibla. Uh-huh.
Czy wy już możecie iść? Dobra, dodamy sobie Travisa do grupy i tak będzie najłatwiej. I idźcie sobie tutaj, usiądźcie. Włączę automatyczne przełączanie do wszystkich światów. O, w ogóle nie włączyłam sobie czasu nagrywania.
Oh. Uh-huh.
Bo planuję tak, żeby odcinki ogólnie były tak 20-minutowe max, bo wydaje mi się, że to i tak jest sporo czasu. Dobra, to jakoś tak już ustawiłam, to mam nadzieję, że się będę pilnowała tego czasu.
Banjib Sanafe.
Oh, uh-huh.
No idziecie, a wy możecie już iść stąd? Do widzenia, już nikt was nie potrzebuje.
Fleming.
Dobra, siądźcie.
Yabby Horm.
Boże, ona ma trochę kolor, bo co ty robisz? A, bo ona jest szalona, dobra, nieważne.
Ah.
Ona ma nawet kolor włosów podobny do koloru ścian. Pochwal go, nie wiem. Dlaczego w ogóle on chodzi w jakiejś spódnicy? No co jest? No dlaczego <laughs> wyszliście?
Hey, Shirsa, Kiparu.
Nie no, rozwalają mnie czasami te simsy. A ten mi co? Przyszedł i tosty zjada, nie no.
Pooji.
No porażka jakaś.
Flush
Dobra, to jak chcecie stać tutaj i randkować sobie przy innych, no to spoko.
Navara. Seneke Enzanu Craney.
Ah.
Maya Flu.
Uh-huh.
Wavu. Ruskan Lampima?
Uh-huh.
Muchi Pichi?
Marie Koshima?
Zawsze jak klikam tę interakcję, to klikam byle co, żeby po prostu dużo nabić im tego kontaktu, czy czegoś, jak to się nazywa.
Oh, Tikel.
Uh-huh.
Sophie dowiedziała się, że Travis pracuje jako kontroler jakości w miejscu o nazwie Studio Deszczowy Dzień. Okej. Spoko, jakbym nie wiedziała. Ale czy ty mógłbyś stąd iść? Chyba że chcesz być kandydatem na kolejnego tatusia.
Lobsy.
Ah. Hmm.
Shibes.
Mm-hmm.
No oni już się
Ebony Darfa.
w miarę lubią z Travisem, widzę.
You know, Sneeb, Hispa, Zigafone.
<laughs> From Pampe.
A ta co? Zacięła się.
Like Jeffno.
Ale w ogóle oni przynieśli jakieś ciasto i w ogóle idzie oni to poukładali. Oni tak stoją z tym ciastem i będą cały czas stali?
Wasefno. Abra Abra Broop.
Okej. Może ja was w ogóle wszystkich wyproszę.
Narfa Yezu.
Tam miałam wyślij do domu.
Wadizor. Hupate. Yishida.
Ah.
Yibs. Bator. Abenor Yikla?
Wyślij do domu.
Letamu. Rosla Nagar.
Wyślij do domu. Ciebie tak samo. Nie potrzebujemy cię tutaj. Niech zostanie sam Travis. Dobra, wynocha. Nara. Dobra, chodź Travis. Idziemy sobie usiąść.
Aha, ty przyniósł to te wykwintne ciasto owocowe i sam je zjadł, więc no gościnnie nie powiem. Dlaczego ty nie siadasz tutaj?
Bueno.
Naprawdę. Okej, bo jeszcze stał w drzwiach. Dobra, spoko. A nie, idzie, dobra. A ty czemu teraz do kibla idziesz? Masakra jest z nimi wszystkimi. Zapytaj o hobby. W ogóle tak myślę i nie wiem, czy jako pierwszego jakby tatusia i on będzie tym pierwszym tatusiem, nie wiem, czy nie umówić ich na randkę, bo w sumie to dla nich będzie wszystko takie
Pendola.
Nova.
pierwsze, więc może to będzie takie wyjątkowe i nie od razu zajdziemy w tą ciążę, tylko jeszcze umówimy
Felbo.
Haha, crazo.
się z nią na randkę. Wydaje mi się, że z nim na randkę. Wydaje mi się, że to będzie ciekawsze.
Well, behave the Lafoya. Sichim. Alphanes.
Huh?
Hana Fresh. Likla Shipe.
Dobra, zacznijcie też flirtować, bo jeszcze o tobie zapomnę, chłop.
Ah, Salami Narfa Yesu.
Pochwal wygląd.
Wa Dizor. Arabroop, Arabroop. A pleba.
Oneofaza? Abanor Yikla? Anorfa. Huji.
Oh.
Filtruj. Flirtuj, a nie filtruj. <laughs>
Orphan. Bit of wicks.
O, ta już flirciarska, no jest dobrze.
Oh.
O, on też już jest flirciarski, to jest coraz lepiej.
Multi Groot?
Przed chwilą widziałam, że jest szczęśliwy, ale to też by było dobrze, jakby był szczęśliwy, że z nim flirtuje.
Elza Nipsadu. Washanoi Lonkas.
Co ona tu ma?
Punare.
Wyślij flirciarskiego SMS-a.
Soida Shimibaye Dabo Sheza.
No co, będziesz wysyłała do niego, siedząc obok? Kup zabawkę.
Gauna.
No niepotrzebne ci to na razie.
Oh. Sul sul.
Oglądaj wiadomości ze świata. No spoko, wiadomości sobie możecie pooglądać, jak to was tak bardzo ciekawi i jak masz na to ochotę.
Bizo.
<laughs> Oh, Mirane.
Pator.
So Chimazi.
Oglądaj wiadomości.
Yiduta.
Chociaż nie wiem, Jezus, sikasz się tu zaraz, kobieto, no idź do tego kibla. Chociaż nie wiem, kto w nastroju flirtowania wiadomości ogląda, ale okej.
Uh-huh.
Nie rozmawiaj z nim, tylko idź siku, bo się tutaj sikasz i będzie przypał normalnie. Nie będzie chciał mieć z tobą dziecka. Grunt to pierwsze wrażenie. Ten jakieś romanse włączył. Ja nie mogę.
Oi, Malabu.
Co się dzieje? Ta co chciała. Mów do siebie, no. Nie ma tak do siebie na kiblu rozmawiać, ale okej. No, zrób masaż. Dobra. Zaplanuj randkę. W sumie to by było spoko, jakby teraz się wybrali na tą randkę. Jest 17:36. No to akurat w sumie taka... Ale tu mogę go zaprosić na randkę, czy jak to wygląda? Nie, chwila. Dobra, romantyczne i... Było to chyba dziś zaproś na randkę, tak.
Oh.
Dobra.
Marie Poshima?
Lecimy.
No, zacięło mi się. Ogólnie sorki, jak będę miała ten ekran ładowania jakoś długo, ale jak do mojego komputera teraz są laptopa, wszystkie są takie sprzęty i tak dalej popodpinane, to on wariuje po prostu. Gdzie byście się mogli wybrać? Może gdzieś poza wyż... Albo, o, do parku. Dobra, to będzie git, bo ona sobie jeszcze kamieni pozbiera i pozarabia trochę. W ogóle kiedy ja byłam simką jakąkolwiek w ciąży, no nawet tego nie pamiętam, bo ja teraz jak prowadzę te prywatne rozgrywki, to zazwyczaj... Boże, ale brzydka pogoda. To zazwyczaj skupiam się po prostu na samorozwoju i tak dalej, testuję dodatki, a nie żeby, nie wiem, dzieci rodzić. Dobra, nie wiem, co tam możecie. Pochwal wygląd.
Benchweez Derbe.
Taka pogoda beznadziejna. A ta co przyniosła za sobą? Aha, nie mam tego już, co jest.
Yay boo, Cruz.
Farouche. <laughs> Avrinde.
Uh-huh.
<laughs> Zapin.
Besa. Ah.
No hit to jest ten jego sweterek obciachowy zawsze.
Goinji? Derba Treul. So.
W ogóle Travis, o ile się nie mylę, to on jeszcze chyba z Simsów trójki jest.
In a prep. Sorbet.
Nie wiem, bo ja już z 3 lata w trójkę nie grałam.
Huh.
Ale wydaje mi się, że jest też z
Sipta Bela, Sipta
Uh-huh.
trójki i że w trójce też go zawsze wybierałam jako
Fosh.
Uh-huh.
tego chłopaka.
Ooh. Corn okay. Ah, Benarla.
Uh-huh.
A tak, kto to? Library.
Ooh, Robus.
No ta wygląda jakbyś spoko na jakąś, nie wiem, przyjaciółkę. Zapytam już, przyjazne powitanie, niech będzie. Co tak od niej odeszłeś?
Uh-huh.
On jeszcze nie wie, że zaraz będą mieli dzidziusia. Czemu nic nie gadacie? Halo? Co się dzieje? Dobra, może nie będę wam przeszkadzać. Gadajcie sobie, se kamieni poszukam. No to jest ta laska. Dobra, to nie będę jej dodawała, bo ona się po prostu zbagowała czy coś. Albo jestem ślepa, albo nie widzę żadnych kamieni, no. Co to jest? Siadli paszy. I no bez jaj. O, jest coś, dobra. Podejdźcie tutaj we dwoje. A ty zacznij kopać kamień. Szybko.
Yep.
A ten co? To to jest. Też w spódnicy.
No kop ten kamień. W sumie to chłop ci powinien pomóc skopać z tym kamieniem, ale no... To jednak są Simsy i no nie możemy. Potem go obejmij. A ty gdzie idziesz? Poślij mu pocałunek. O, wymasuj swoją... Dobra, wymasuj.
So, so.
Oh.
Dobra, nie będziemy się z tym...
Ooh.
Pierwszy pocałunek.
Uh-huh.
Bo jeszcze planuję w tym odcinku, żeby ona już zaszła w tą ciążę.
Flemo. <laughs>
Tobinayi.
Oh. Adisa.
Suna.
Mainzo.
<laughs> Or
Trzymaj za ręce. Obejmij.
Ah. Artu.
Ile jeszcze trwa ta randka? To dziś...
Jombi.
Tu piszę.
Ooh.
3 godziny.
Zonsti.
Nibza.
Dobra, może nam się w ogóle uda...
Oh.
Nie, nie można zrobić dzidziusia tutaj.
Del Ro.
Gaba Mooney Hish.
Chyba nie ma.
Finoi Cho.
Turnoi.
Ah, Bepsin Nikoi.
No nie.
Yes.
Hixinta. <laughs> Vorseb. Beanie. <laughs> Hosta.
Wręcz róże, dobra.
Moy Beam. <laughs> Oh.
Aya Borspa.
Czemu interakcja zaproś kogoś na noc jest brana jako randka?
Vadish. <laughs> Oh. Oh.
Ah.
Oh.
Bez sensu.
Uh-huh. Yappy. Horn.
Co ona chce?
Suba. Floopy.
Nie, co ty?
Fluji.
Nie będziesz się w takie rzeczy bawić.
Oh.
Możesz tylko pomarzyć. Poczekasz sobie jeszcze tam do
Steve Charso Denoy.
Ah, Soshum.
wieku, aż będziesz seniorką na
Flagisi.
You know.
jakieś miłości dłuższe. Pocałuj kogoś. No dobra, całuj ta się jeszcze i lecimy do domu dzidziusia zrobić.
Oh.
Trixto.
Kup zmywarkę, nie stać nas, kochaniutka.
Cornebia. <laughs> Hapiam.
Przecież oglądałam.
Vlinisu. Bosta. Elza Nipsadu.
To możesz zostawić.
<laughs> Imprevda.
Idź na wrotki.
Mm. Mm.
Dobra, pójdź to jeszcze na wrotki i idziemy do domu już od razu robić tego dzidziusia.
Oh.
Jak go w tyle zostawiła, masakra. Czy w ogóle te wrotki to są takie zbagowane, czy wszyscy jakby mają takie same wrotki, że czarne? O, jak się wywaliła. Ej, ale to jest zbagowane, przecież co jest? Chłop się wywala i jedzie dalej. Albo ja mam taką grę zbagowaną, albo to nie jest dopracowane po prostu.
Dobra, jeszcze pójdziecie usiąść. Ile zostało? 59 minut. Bo może dostanę jakieś nagrody, to sobie chociaż kupię coś za to. Dobra, usiądźcie razem. Koniec tych łyżw. Wrotek, nie łyżw. Nie obchodzi mnie to, że jesteś głodna.
Tonka. Oh. Oh, Sleekum.
Plotkuj, no kobieto, gdzie ty wstajesz?
Ha. Uh-huh.
Powiedz swoją sympatię historię.
Oh.
Opowiedz śmieszną historię, dobra, okej.
Branca Flanobo.
Hana Kletz.
Lavar.
Oh, <laughs> Athena.
Wymasuj swoją sympatię.
Upate. <laughs> Doroy. Sawani Jump. Ubisa stay.
Oh.
Akut. Abinor. Kwasib. Kwasib. Narfna Yesua.
Zrób masaż, dobra.
Oh.
Anorfa.
Yes.
No, skończyła się już, nie zdążyłam. Dobra, wracacie obydwa. Nie, czekaj, bo ja muszę chyba zaprosić, chyba muszę go, czy jak? Czy mogę zrobić coś takiego, że podróżuj? Travis, tak. Dobra, jest pierwsza godzina. Pierwszą godzinę zapamiętamy, że wtedy Sophie zaszła w ciążę i będzie pierwszy dzidziuś. Okej. Znaczy, mam nadzieję, że się uda. Postaraj się o dziecko. Dawaj.
Monogabor.
Jaki zadowolony. <laughs> Boże, to musi sikać chce.
Elsa
Wyciągnij świeczki i stwórz romantyczny nastrój. Sophie zaraz będzie figlować po raz pierwszy. No spoko. Od razu pójdziemy zrobić test, czy na pewno to się udało. Jezus, jakie obciachowe on ma ubrania, no masakra. Hopie, weź się poprzebieraj czy coś. A co z moimi tostami? Godzina zepsucia, weź kobieto je schowaj na szybko. Dobra, pocałuj go jeszcze. To chyba będzie was ostatni już pocałunek.
R.
Mm. Mm. Ah. Ah, Utuni Bros.
Odłóż, Boże, skupiałam się na tym, co oni robią i <laughs> zapomniałam, że miałam odłożyć to jedzenie.
Lynch Farben.
Ale chwila, nie było tych takich petard, to chyba nie ma dzidziusia.
Guga Simar. Nona Fej?
Zrób test ciążowy.
Yishar.
No chłopie, nie ty.
Yarp.
Aha, dobra, bo ona jakby... Czekaj, chwila. Skorzystaj. No skorzystać możesz, a czemu nie możesz testu zrobić? No już możesz.
Proszę, żeby była. O! Ale super! <laughs> Także oficjalnie możemy ogłosić, że nasza Sophie jest za dwoje i że będzie dzidziuś. Dobra, to Travis możesz już spadać, bo cię już nie potrzebujemy w dalszej rozgrywce.
Hoya Nabugba.
O, jeszcze musisz się pochwalić, no.
Waluke.
Shui Boo.
Shusha.
Widziałam jego minę i wydało się bardzo smutne, udawał, że się cieszy. Okej. Gratulacje, Sophie jest w ciąży, w tej rodzinie pojawi się ktoś nowy. Super. Jestem bardzo zadowolona z tej wiadomości, jeszcze lepiej jakby była dwójka. Ale niekomfortowo to jecie. Taka drętwa cisza. Okaż podziw.
Topes. Larvdo Tweb.
Coś tam jeszcze z nim pożartuj, bo wyślij do domu.
Sefis.
Kobieto, musisz iść spać.
Flimon Shusha. <laughs> Wayne. Cheems de Belfin. <laughs> Drink.
Pożegnaj. Do widzenia.
Ah.
Przyjaźnią, ale co? My się nie chcemy z tobą wcale przyjaźnić. Do widzenia, idź już stąd. Idź spać, kobieto. I od teraz zaczniemy obrazy malować, żeby... Ale dlaczego ty tutaj wchodzisz? No... Nie no, masakra. Obudź i wywal go z tego domu.
Felabalom.
Ah.
Nie, no nie wytrzymam po prostu.
Arogaba.
Do widzenia. Chłop się jak u siebie poczuł normalnie, no. Dobra, ona niech idzie sobie spać. I później z samego rana może się wykąpać. Umyj sobie zęby. Tutaj posprzątasz i... Hej, podążaj Travis. Nie, to nieprawda, nie przyjaźnimy się, wykorzystaliśmy go tylko do dzidziusia. Złapaliśmy go na dzidziusia. Klasyczny obraz. Średni. No, tylko na średnio stać, no beznadzieja. Boże, śpij szybciej. Nie, nie odbieramy. Aha. Czyli w ten sposób, że ja... Aha, muszę sobie to naprawić. Boże, tyle się męczyłam z tym, żeby to ładnie wyglądało, a jednak nie działa. No to będzie śmierdzić, no trudno, nic na to nie poradzimy. O, tu działa. Dobra, to czyli ten prysznic mogę powiedzieć, że na razie jest tylko ozdobą. No ale chwila, to się chyba z tej strony otwiera, no to nie powinno być problemu z tym prysznicem, chyba że nie wiem, co ja z nim zrobiłam, no.
Dobra, chyba rozrobiłam, co przeszkadzało. Nie, nie pójdziemy z tą na randkę. Przestań być takim natrętnym. Wydaje mi się, że przeszkadzał ten kibel, ale zaraz to sprawdzimy. Obym nie musiała już nic tu nie przebudowywać, bo... Jezus, no dobra, przebuduję to później, żeby to działało. Idź się kąp jeszcze trochę. Nie wiem, w sumie masz higienę na maksa, to po co ci się kąpać? Głód, idź sobie coś ugotuj, bo ci wszystko goście zeżarli. Gotuj. Ej, bez jaj, że mnie... Co ja kupiłam za tyle pieniędzy? Co jest? Przecież ja to tylko przebudowałam. Gdzie są moje pieniądze? Chwila, bo może mam coś w wyposażeniu. No naprawdę, przecież ja nic... A, dobra, bo ona ten obraz jeszcze nie skończyła jakby robić. To sobie postaw tutaj jako pamiątka z pierwszej randki. Pierwsza randka z marynarzem. Z Travisem. Dobra, to nic nie gotuj, tylko idź skończ ten obraz, żebyś miała w ogóle za co zjeść.
Flu Shorbo. Zabris.
No i okej, nasza Sophie sobie tutaj maluje. W sensie na razie to nie wiem, co ona robi, bo maluje jakby namoczonym pędzlem, jest czysto, ale nieważne, to są Simsy, tego nie ogarniemy. No i ja się będę żegnać, bo chyba już jest 20 minut albo lekko po, jeszcze zobaczę, jak potem w montażu wyjdzie. Postaram się te odcinki z tego challenge'u wrzucać tak średnio raz na tydzień, jeśli się uda, to 2 razy w tygodniu, ale jeszcze dodaję speed build, jak mam czas i chęci do budowania. Więc w takim razie do zobaczenia w następnym odcinku.